To już trzecie miasto akcji Klubu Gaja Zaadoptuj Rzekę. Najpierw Katowice, potem Warszawa.
No i dzisiaj jesteśmy w Helu nad Zatoką Pucką, gdzie nasza królowa ma swoje ujście.
Królową jest Wisła. A oto słynne helskie fokarium. Pan Krzysztof do fokarium pójdzie jutro. Dziś uczestniczy w akcji, w której
Chcemy się wspólnie bawić z taką intencją i z takim przekazem, że woda jest ważna.
Do życia! Rybki tam mieszkają.
Wszystkie organizmy zresztą składają się z wody.
Wszystkie organizmy biorące udział w akcji miały okazję zagrać w kole fortuny, w którym...
Pytania są tendencyjne.
Tendencyjne, bo proekologiczne.
Woda w morzach i oceanach jest słodka czy słona? W morzach? Słona, bardzo ładnie. Nagroda za twoją odwagę.
Wiedza unosiła się w powietrzu.
Trzeba pamiętać, że wszystkie polskie domy, prawie wszystkie, niemal sto procent są podłączone do rzek, a te rzeki wszystkie płyną do Bałtyku.
Nie wolno wyrzucać śmieci.
Jak myjemy zęby, no to zakręcać kran, częściej brać prysznic niż kąpać się w wannie.
Trzeba oczywiście mniej jej zużywać, budować oczyszczalnie.
Umierają ryby, bo, ponieważ no, jedzą różne niepotrzebne rzeczy.
Ile rozkłada się butelka w morzu, taka plastikowa? Dowiedziałyśmy się, że czterysta pięćdziesiąt lat, a takie zwykłe ubrania, t-shirty tak do roku.
Ten kolega odtwarza ziemskie zasoby lodowcowe. Tu trwają dalsze prace nad łososiową wstęgą Wisły.
Cały czas ich przybywa, także będzie to całkiem, całkiem duża ławica.
Ostatecznie łososi było ponad czterysta. Można było też wyprodukować własną torbę ekologiczną z osobistymi łososiami, a to już akcja...
O godzinie piętnastej w całej Europie ludzie wchodzą do rzek, jezior, mórz z taką intencją i z takim przekazem, że wchodzimy do wody dlatego, żeby woda była czysta.
Dzisiejszą intencją jest powrót polskiego dzikiego łososia do Wisły. Uczestnicy ubrani zostali w charakterystyczne czapki. Dołączyła do nich grupa pracowników banku biorących udział w akcji charytatywnej.
I przychodzi Fundacja P K O Banku Polskiego. Za mną łososie i fundacja płynie.
Uwaga!
Co czują big jumperzy?
Że jest bardzo czysta woda.
Super!
Jak twoja rybka?
Ma się dobrze, bo jest w wodzie.
Nasze łososie symbolicznie powróciły na wstęgę Wisły.
Spieliśmy w zasadzie pół Polski i mam nadzieję, że zaraziliśmy ich naszym projektem Zaadoptuj rzekę. Teraz wszyscy ci, którzy słyszeli, co my mamy do powiedzenia, z pewnością się do nas odezwą i postarają się zadbać o swoje akweny wodne, o rzekę, o jezioro, o staw. Bałtyk wtedy będzie szczęśliwy, a gatunki wszystkie wrócą, tak jak kiedyś było.